Witam Was we vlogu. Krótkim, bo krótkim, ale bardzo fajnym. Las i historia mojego miasta. Także zacznijmy, bo bardzo ciekawa historia z dowodami namacalnymi w postaci linii obrony Mikołowa. A co to jest, to dowiecie się za chwilę. A tutaj piękny, gęsty las, bardzo niedaleko centrum Mikołowa. Jestem przed bunkrem obrony Mikołowa, linii obrony Mikołowa, zwana potocznie linią obrony Górnego Śląska bądź linią wyrską. Bunkier położony w środku lasu i zaraz do niego wejdę. Także zobaczymy, co jest w środku. Witam Was z bunkra, jednego z bunkrów linii wyrskiej, który bronił Mikołowa w czasie niemieckiego ataku 2 września 1939 roku. To jest jeden z bunkrów, w którym dowodził kapitan Tytus Wilkarski. Gdy tutaj przegrywał, wycofał się do generała Jana Jagmina Sadowskiego na Wierzysko, tam gdzie już odcinek jest z tego bunkra na Wierzysku. I tutaj w karcie Wam się wyświetli odnośnik do tego filmu, jeżeli chcecie sobie zobaczyć historię ataku na Mikołów. Tutaj, w przeciwieństwie do tego, co było na Wierzysku, zwycięstwo niestety było no takie stuprocentowe zwycięstwo Niemiec. W przeciwieństwie do tego na Wierzysku, gdzie Niemcy wygrali tylko taktycznie, ponieważ otoczyli i wystrzelali naszych do końca. Tutaj ten bunkier jest już odnawiany i jak widzicie, wszystko jest pomalowane. Tutaj niektóre elementy już są dowożone. Mam nadzieję, że za niedługo już będzie udostępniony, ale dopóki jeszcze jest w miarę w surowym stanie, to sobie go zobaczcie. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, miejsce na karabin CKM i otwór strzelniczy w kierunku frontu zachodniego, czyli tam, gdzie Niemcy do nas wkraczali. Teraz sobie zobaczcie tego bunkra.